Witajcie! W połowie sierpnia zakończone są już wszystkie prace rozbiórkowe i z każdym tygodniem będziemy świadkami powstawania kolejnych obiektów. Będą to głównie przepust wodny wraz z przejściem dla zwierzyny i wiadukt nad linią kolejową. Możemy zaobserwować, jak właśnie w poprzek budowanej drogi przepływa strumień, a zaraz za linią kolejową trwa zagęszczanie gruntu. W tym celu wykorzystywany jest kafar, a widocznym efektem jego prac są charakterystyczne dołki w piasku. Od strony Olsztyna powstaje już chodnik, będziecie mogli zobaczyć go pod koniec filmu po prawej stronie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza i widzimy się przy następnych relacjach.